Cześć i cześć, to jest Anulay w kolejnym odcinku z Sims 4, czyli takie rozgrywka, ale coś jak te wyzwanie pokoleniowe.
Yes, Kazoy.
W poprzednim odcinku połączyła bliskość Jana i Lilith, jak widzimy. I są zaręczeni, chociaż trochę się z tymi zaręczynami pospieszyłem, to jednak stwierdzę, że jak zarobimy dosyć hajsu, to oni może się hajtną. Kto wie. Będą małżeństwem.
Huh.
Ja tutaj tego kotka weź, bo ja go zawsze lubiałem.
Hmm. <laughs> Oh, they Geldna.
Że nie wiem, czy nie próbowałem przynieść za wcześnie, ale...
Yeah, yeah. Warigal Nab.
O. Szybko dosyć. Aha, on jest głodny. A, co się dzieje?
Derfna. With me.
W praktyce w ostatnim odcinku robiliśmy z tą karierą. Ja go przyniosłem do Brindleton Bay, żebym miał jakoś
Uh-huh.
troszkę
Warpsa.
do wyposażenia, żeby jakoś im było łatwiej, bo na tej parceli 20 na 20 też lubię być. Sorry, nie mam je w domu. I właśnie jak teraz zrobimy hajsy, to na tej parceli będziemy się rozbudowywać i możliwe, że nie za szybko nie będzie na zmianie parceli. Tutaj ewentualnie trochę na większej, na przykład tej tu obok, czy gdzieś. Bo takie początki, trzeci odcinek ja jeszcze przeprowadziłem jednak gdzie indziej, bo tam mi za bardzo problem miałem. Tak. I tu mam 2000. Więc może na początek małą klitkę zrobić. 4 na 4.
Na razie nie ma znaczenia, jakie bym dał mu. Sorry. Na razie nie ma znaczenia, jakie dałbym mu te. Bo to i tak domek na starcie zawsze jest taki. Bo po prostu jednak wolę tutaj. A taki. Nie ma szoła z drabinkami, ale to nic. Czekać, za dużo te dział, za dużo te ściany. No. Teraz tak. To na pewno. Też ten, bo za stół jest. Najtańsze łóżko. Dziwne, że łóżko polowe ma złagodzenie stresu, a nie te jak te. A dobra, łóżko polowe idziemy na razie. Jeszcze tyle hajsu. Powiedzcie mi, starczy mi na prysznic. Cudem. Tak. I to będzie taki starcik. 6 mi zostało. Się w sumie nie spodziewałem, że zostanie mi tylko 6. I tutaj od tego momentu zacznie się taka rozgrywka bardziej... Nie, dzięki. Bo wiem, co ty chcesz. Wiem teraz, jaka ta będzie teraz rozgrywka. Ponieważ z tego miejsca powinien mi jakoś lepiej całość iść. W sumie będę... Drzewko miętka? Aha. Teraz po prostu zamiast ludzie będą mieli łatwiej do mnie dojść. Ja sobie może poza nagraniem zagram jeden raz, chyba jakiś jeden dzień, nie na nagraniu, że prawdopodobnie zdobyć 3 nasionka, bo to bym chciał jeszcze. Czy ten się zbroczył? Czekajcie, czekajcie. Aha, myślałem, że na rowerze gość sobie popiernicza. Coś tu jeszcze... Aha, ten się co chwilę coś broczy. No. Tu nic niestety więcej nie mamy. Tu na razie do domu. Tak, wjedź mi na stopy, człowieku.
Uh-huh. Yips.
I tutaj muszę dać cechy parceli. Ja bym chciał... Duchy wyspy to nie, bo już nie jestem tam. Na pewno to. Następny pomyślę. Więc po prostu ten domek... Cześć, znowu przyszła mi odwiedzić. Więc tutaj będziemy sobie tak bardziej rozbudować chatę w tym miejscu, bo po prostu tam niepotrzebnie na wyspę chciałem, a po prostu muszę jakoś to opanować sobie.
Ah.
Weź prysznic gorący, przygotuję sobie coś do jedzenia. I w praktyce może być znowu, że ja o dziwnych porach nagrywam w grze. Taki ma swój urok. Może przyrządzisz coś ciekawego? No, sałatka ogrodowa, znowu ciekawej jakości zapewne. Mogę nic nie przygotować ciekawego.
Ooh.
No chociaż mogę się nie dłoić w nosie. No ale... Jeszcze raz. Czemu prawie wszystko musi mieć swoje te... Czekajcie. Ach. Jezus Maria, czemu mi te okna się pojawiają? Nie pokazuj mi okna dialogowego. Ale okej, tak nie będzie. I może jednak pójdę tam, żeby nie było. Skorzystaj szybko. Dzisiaj może... A! Kupię mu cechę. Zaczynnego gimnastyka, bo jednak będę chciał robić aspirację sportowca po tym jak zdobędzie jeszcze jeden awans. To będziemy sobie w kulturystę szyli. I jak zdobędziemy odpowiednią ilość hajsu, to wtedy sobie może razem z Reed zamieszkamy. Ewentualnie nie tak prędko można by zdobyć odpowiednią hajsu, bo tam chyba wesele bodajże kosztuje z tysiaka. A oni już są w praktyce będą chcieli być małżeństwem. Albo zawsze mogę wymyślić coś innego.
Co tutaj jest? To są żabki. Kapsuła czasu. Spoko. Aha, ciasto. Okej, sobie weźmy ciacho. A, bo wszyscy sąsiedzi byli. Przywitać mnie. Otwórzmy. To jest dalej. Aha, już nie mogę, świetnie. To jest ta zepsuta, co się po ostatnim nagrywaniu nie mogłem. I muszę ją skasować w praktyce. Mało zarobił. To idzie tu. To weźmy i to schowajmy. A zepsute jakoś. To chociaż sobie tutaj zróbmy odpowiednio. Który wziąć? Ja to bym chciał, bo zawsze za to się dostaje jakieś hajsy. Też to jest za drogie. To jest troszkę tańsze. To i tak mamy hajsu tyle co nic.
Oh. No. Oh.
No, niewyspany, brudny, niedobawiony, no masakra. Jezu, jaka ta zabawa jest wkurzająca. Idź może pobiegaj, człowieku, skoro lubisz biegać. Sobie poróbmy tak. O, read. W sumie.
Oh, Buska.
Nie planuj wesela jeszcze.
Oh.
Arvini.
Co on tu robi za dnia?
Yarba. <laughs>
Kiss. Canoe.
Oh. You Oh. Yeah.
Nie, tego ci nie kupię, bo nie mam hajsu. A więc to po prostu tak będzie, że ja stąd zacznę jakby rozgrywkę. Na tych samym wszystkim ustawieniach, co było poprzednio, po prostu stąd będzie mi o wiele przyjemniej prowadzić rozgrywkę, bo Już sama parcela jest mniejsza w lepszej okolicy, ładniejszej. Więc powinien mieć lepiej. Śpij szybko. Zapomniałem, że ten łóżku polowym też bardzo mało idzie.
Oh. Phew.
A ta sobie mam poproś, ale nie chcę już tego robić.
Ina Guise.
Patrz gwiazdy.
Pimsa.
Tak, to mu zabawa rośnie.
Oh. Oh.
Ja muszę sprawdzić, które interakcje są najbardziej takie już do zabawy, bo mi krew zaleje któregoś dnia.
Begumis. No. Pims. Yabba. Whoa.
Weź te resztki. Bo masakra z tą zabawą, jak to szybko spada. Już mam kompa, to mógłbym mu dać, ale nie mam stolika jak go postawić. Na kolejnym na awansie tej pracy. I potem przychodzę na sportowca i będziemy wtedy tak robili. Że od kolejnego odcinka będziemy sportowcem. I on będzie sportowcem, zdobędę hajsy. Co najmniej sobie taki próg może ustawię. Do pracy. Żebym mógł sobie jakoś zacząć samą już naprawdę rozgrywkę. To może do 5000. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak trudno nas na początek. Tak to jest. Bardzo brudny, spoko. Jezu, zdecyduj się.
Oh. Oh. Great. Good.
Niech mu szybko skoczy. Te potrzeby są powalone. Ja... Ach. Siku mu się chce, prysznic, wszystko. Dobra. Okej.
To jest easter egg, czy nawet te motywy z Simsów jedynki. Więc no psikus, też mi psikus. Więc po prostu to jest taki element Simsów jedynki, który pojawił się w momencie, gdy Simowie faktycznie dzwonili, a to były takie po prostu takie creepy dzwonienie po nocy. Dobra, wróci z zabawy tej. Wtedy faktycznie pójdziemy spać. Już mogę iść dobiec. To będzie już od koniec tego odcinka, taki faktycznie. On będzie prawdopodobnie krótki, ale po prostu teraz od tego momentu na tej parceli zaczynamy pełni całość tego rozgrywki. Nie w Sulani. Prawdopodobnie w Sulani nawet sobie odpuszczę granie nawet na swój serwer, tylko tutaj powrócę, bo ja się tam doczepiłem, że po prostu granie, a sama rozgrywka tak naprawdę powinna zacząć się w jakichś lepszych miejscach. Ja się doczepiłem tutaj i ścięło nagle. Dobra, dam sobie też kompa. To są najtańsze. Jakiś mały brat. To też jest w sumie najtańszy. Tylko, że nie mogę dać. A mogę sobie powiększyć tą stronę? Mogę. Jest taki jaki pieprznik tutaj. Że wszystko teraz się tu znajduje. To mogę teraz dać faktycznie tylko kompa, bo jak mam mu tak spadać, to ja dziękuję. Ale to sobie zostawię. Koszyk VIPa w sumie mogę też sprzedać. Grey.
I to po prostu będzie na tyle w tym odcinku. Od przyszłego zacznie się zapierniczanie, jeśli chodzi o pieniążki. W sumie już nawet mu zmienię faktycznie już na tego całkiem sportowca. Że Ian będzie od kolejnego odcinka już faktycznym sportowcem. Albo wolny strzelec. Tego w sumie nawet się zastanawiałem. Sportowiec czy wolny strzelec? Sportowiec, lecimy. I teraz tak w pełni. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Następny odcinek powinien się tak lepiej mieć to wszystko ogarnięte. Ja sobie Jana muszę ogólnie przebrać w ciuchach. To następny odcinek. Też chciałbym, żeby w końcu coś z Lilith było. Albo, tak jak mówię, najpierw muszę zarobić hajs, dopiero później pomyślę nad tym. Ale mówię, pospieszyłem się za bardzo. Ale sobie sam utrudniam. Ale tak, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym. Pa!